Za chwilę kontynuujemy nasze spotkanie. Szanowni Państwo, jestem przekonany, że trzeciego października dwa tysiące dziesiątego roku przyjdzie do historii, do księg. Tak jak Gall Anonim pisał o wspaniałych wydarzeniach historycznych, tak samo tutaj znani historycy za wiele, wiele lat napiszą, że po raz pierwszy w historii w Strzelcach Opolskich, w powiecie strzeleckim został zorganizowany wspaniały piknik rodzinny Święto Chleba, który to wspaniały piknik przyciągnął do siebie wspaniałych ludzi z wszystkich gmin, z ościennych powiatów. Zmierzają i będą zmierzać do nas ludzie, a program jest naprawdę bardzo ciekawy. Za chwileczkę, tak jak Państwu powiedziałem, nabożeństwo dziękczynne, a potem będziemy mieli szereg wspaniałych atrakcji, które zostały przez organizatorów, przypomnę, Zarząd Powiatu Strzeleckiego, przygotowany w trzech blokach. Pierwszy blok to tradycja, wszystko co jest związane właśnie z dożynkami. Przed chwileczką był korowód, bardzo bogaty, bardzo ciekawy, a w ramach tego korowodu widzieliście Państwo wspaniałe dożynkowe korony. I również z tymi dożynkowymi koronami mamy związane dzisiejsze atrakcje, bo będzie też poszukiwanie najpiękniejszych trzech koron. Będziemy szukali, będziecie Państwo mieli możliwość zdefiniowania tego. Specjalne urny przy koronach stoją. Będziecie Państwo mogli rzucać kartki z waszymi imionami, nazwiskami i z hasłem. O tym wszystkim Wam powiem później, o co chodzi z tym hasłem, ale to jeden z ciekawych programów. Najpiękniejsza korona powiatu strzeleckiego.
Drugi program, bardzo ciekawy program Konkurencja, polega na określeniu najsmaczniejszego chleba festiwalu. Tam wzdłuż murów znajdują się trzy stoiska. Piekarze przygotowali najwspanialsze swoje wyroby i również Państwo będziecie mogli zdeklarować, który chleb Wam najlepiej smakuje. I nie tylko to, że będziemy nagradzali te stoiska i tych producentów, którzy przygotowali te wspaniałe potrawy i te wspaniałe chleby, ale przede wszystkim Państwo, którzy będziecie głosowali, też możecie wziąć udział potem w konkursie, a nagrody są bardzo ciekawe. Później Państwu kilka słów na ten temat powiem. Oprócz tego w programie wystawa fotograficzna Dożynki w powiecie strzeleckim w starej fotografii. To jest w tylnej części za namiotem wspaniałe na płocie umieszczone zdjęcia. Wystawa fotograficzna Metamorfozy dziesięciolecie powiatu strzeleckiego. To jest tutaj za tym namiotem bezpośrednio. Ja tam przed chwileczką widziałem to, co rzeczywiście zarząd powiatu strzeleckiego w ostatnich czterech latach zrobił. To jest imponujące, szanowni państwo, jak macie czas potem po nabożeństwie, zobaczcie sobie, jakie wspaniałe infrastrukturalne działania zostały przez powiat w ostatnim czasie realizowane i zrealizowane. Potem stoiska wystawiennicze, piekarzy i cukierników. Potem mamy również możliwość skorzystania z tego, co proponuje tutaj u nas ym, mincarz. On tutaj jest przy tym oczku wodnym już od ponad pół godziny, przyjmuje ludzi. Można pomnożyć swój budżet, który czasami jest ciasny w domu. Potem mamy pokazy ginącego rękodzielnictwa. To jest tutaj wzdłuż tego również oczka wodnego. Byłem przed chwileczką tam. Nasi przyjaciele z Kluczborka przyjechali bardzo bogato, bogato wyposażeni. Także wszystkie te ciekawe rzeczy są dla Państwa do zobaczenia. Szanowni Państwo, to wspaniałe dzisiejsze wydarzenie, to podziękowanie za owoc żniwa jest takim wyrazem dziękczynienia ze strony tutejszego społeczeństwa pod kątem rolników. Przede wszystkim decydenci, ludzie, którzy wiedzą, że z ich działalności, ze działalności rolników żyjemy, doceniają to bardzo mocno. Chleb, chleb to jest to, co jest na co dzień pokarmem podstawowym w naszych rodzinach. To jest oprócz tego pokarmu cielesnego również pokarm duchowy. Gdyż ten pokarm duchowy wiąże się z tym, co Kościół nam przekazuje jako przesłanie. Dlatego cieszymy się bardzo, że teraz tą część oficjalną rozpoczniemy od nabożeństwa dziękczynnego. Widzę już księdza proboszcza tutaj razem z nami, u boku pana starosty, także jestem przekonany, że za chwileczkę tą część oficjalną rozpoczniemy, a potem, tak jak Państwu powiedziałem, trzy wspaniałe bloki tematyczne i w tych blokach tematycznych będziemy realizowali dzisiejszy program. A ponieważ niebo nam błogosławi, ja wam powiem, w piątek jeszcze bałem się, że chyba będziemy tutaj tonęli w wodzie, ale naprawdę widać, że powiat strzelecki nie grzeszy, to jest właściwy powiat we właściwym miejscu, zarządzany przez właściwych ludzi. Także dziękuję na razie za uwagę. Przejdźmy teraz do tej części związanej z dziękczynieniem, z błogosławieństwem. Zapraszam księdza proboszcza tutaj do nas, proszę bardzo.
Teraz. Dziękuję za to powitanie. Tak po chrześcijańsku, skoro mamy rozpocząć to szczególne święto, święto chleba. A każda niedziela jest dla chrześcijanina w sposób szczególny świętowaniem tej szczególnej obecności Chrystusa pod postacią chleba. Dlatego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni gospodarze dzisiejszego święta, trzeba nam przy tej pięknej już październikowej pogodzie w tę dzisiejszą niedzielę na nowo chyba uświadomić sobie ten wielki dar chleba. Chleba, którego jeszcze w naszej ojczyźnie, Europie, mamy pod dostatkiem. Kiedyś przyjechał misjonarz z Afryki i zapytał po południu uczestników spotkania z udziałem zespołu gospelowego, czy jest wśród nas, wśród nas ktoś taki, kto dzisiaj nie zjadł śniadania. Ręka do góry. Czy jest ktoś taki, kto nie zjadł śniadania? Widzę jedną postać, która tak troszeczkę, mówię, pół żartem, pół serio podnosi tę rękę, ale może nie było czasu, może obowiązki, może rzeczywiście zabrakło tego chleba.
Będziecie Państwo na YouTube. Będziecie na YouTube.
Ale większość z nas skonsumowała dzisiaj śniadanie. Większość z nas skonsumuje obiad. A na świecie tyle ludzi, którzy dzisiaj będą znosić głód. Na wielkich terenach naszej ojczyzny, ziemi ojczystej, ziemi strzeleckiej, do wielkiego końca żniwa, w szerokim tego słowa znaczeniu, nie tylko zboże, ziemniaki, warzywa, owoce, z powodu buraków cukrowych. W spichlerzach i magazynach zgromadziliśmy zapasy ziarna. Z tej mąki, ze świeżego ziarna, gospodynie domów i piekarze przygotowują pachnący chleb. Bochen chleba to owoc ziemi i niezwykła historia pracy Był. Przede wszystkim jednak to dar Boga Stwórcy, dar Jego niebotycznej wolności, który sprawia, że ziemia rodzi plony i który daje człowiekowi zdrowie, siły i moc, aby przetwarzał owoce ziemi i przygotowywał je do spożycia dla siebie i swoich najbliższych. Szanowni gospodarze dzisiejszego święta chleba, ogrodnicy, a przede wszystkim rolnicy, ogrodnicy, sadownicy, działkowicze,
Nie? Bo to tak coś innego jest, nie?
Tu są same, same
A nie z gazety?
przynoszący dziś tutaj owoce ziemi i pracy swoich rąk.
atrakcje. YouTube będzie filmik prezentowany.
Właśnie, bo mi się tak właśnie ten snop, ten kogut,
Chcemy
Wszy, wszystko jest.
ten napis, tak, nie?
powstać, podziękować
Nie? Tak, tak coś.
To jest artyzm.
Bogu za dar chleba,
To syn nasz właśnie.
prosić o błogosławieństwo, sprawiedliwość i miłość, aby
E, posypką myśmy nie mieli.
Re- reklama poszła na cały świat.
wszyscy mogli się podzielić tym
W YouTube będzie film.
Aha, dobrze, dziękuję.
bochenkiem ojczystego chleba, by nikt z naszych sióstr i braci nie cierpiał głodu.
Na internecie.
Nastąpi teraz poświęcenie tego przyniesionego tutaj bochenka chleba, tych wspaniałych żniwnych koron oraz innych darów, które powierzamy Bożej dobroci i dzięki której z naszymi siostrami i braćmi możemy się dzielić, bo jak powiedział święty Albert Chmielowski, bądźmy dla siebie dobrymi, jak dobrym jest chleb. Wspomożenie nasze w imię Pana, stworzył niebo i ziemię. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony. Bądź uwielbiony za przyniesione tutaj owoce ziemi i pracy rąk rolników i pobłogosław ten chleb, te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym, w tym roku nie zabrakło pożywienia. Pomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli i naucz nas dzielić się swoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku. Pozwól nam tak pozyskać dóbr tej ziemi, abyśmy zasłużyli na uczestnictwo wiecznej radości w Twoim domu przez Chrystusa, Pana naszego.
Bóg wszelkiej pociechy niech kieruje waszym życiem w pokoju i udzieli wam swojego błogosławieństwa. Amen. Niech nas uwolni od wszelkiego zamętu i umocni nasze serca swoją miłością. Amen. Niech nas obdarzy wiarą, nadzieją i miłością, aby nasze życie duchowne obfitowało w dobre uczynienia i przygotowało do radości życia wiecznego. Amen. Niech nam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Słowa
Już się nie wywiniecie, że macie dwie ofiary na sumieniu. Na YouTube będzie wszystko.
No to ten pan winowajca. Ten pan.
W tamtych czasach już kluczyki do samochodu były? Cholera! Ale zderzenie historyczne.
Od koni, od koni.
Proszę. Zapraszam na YouTube.
Paroza to Mates, chodź no tu z tym. No chodź no tu z tym.